Znowu sushi, znowu sushi i znowu będą komentarze, czy wam się to sushi nigdy nie znudzi?
Nie.
A dlaczego?
<laughs> Czy wam się schabowe nigdy nie znudzą? Na przykład.
Mi się nie roznudzą.
Wiesz, ale nie, no przecież generalnie bardzo często się na obiad robi ziemniaki, tak? Już nie mówię, że schabowe, ale ziemniaki z tym, z tym czy z tamtym. No i czy się ziemniaki nie nudzą? Przecież my sobie też...
Ale można się przejeść.
Czym, ziemniakami, czy...
No na przykład ziemniakami, schabowym i tak dalej. To dlatego trzeba urozmaicać sobie. A ja sobie urozmaicam. O, Izabela, wrzuciłaś herbatę, żeby ją zaparzyć, czy bez herbaty?
Tak. No ale to się...
No to jesteś tak zakręcona nieraz, że nieraz możesz coś zapomnieć, nie?
Ale dobra.
No właśnie, a ja Wam odpowiem z mojej strony, to sushi po prostu wymaga niewiele pracy, bo ja to robię bardzo szybko.
No szybciutko to zrobiłeś dzisiaj. No ale dobra, bo takie jeszcze ciepłe.
Gotuję sobie ryż, kupuję tuńczyka, łososia, kupuję serek, czymś tam posypuję, pokręcę, poprzecinam i już mamy sushi. Zawsze świeże, zawsze smaczne.
Posypane prażonym sezamem i tuńczykiem, płatkami tuńczyka, bardzo dobre. No ale właśnie znudzi się, nie znudzi. My lubimy taką kuchnię. Ja na przykład mogłabym codziennie jeść ramen, aż bym się nie znudził, tak?
Nie wierzę, żebyś mogła jeść codziennie ramen, bo po tygodniu by ci się na 100% znudził.
Tak, no. No dobra, no to tak samo.
Gdybyś jadła codziennie ramen, to też by ci się znudził.
No ale to tak samo jakby ktoś codziennie jadł rosół, tak? To też mógłby się znudzić. No wszystko się może znudzić.
No tak, dlatego się urozmaica kuchnię, szczególnie polską, że codziennie powinno się robić inny obiad. Na przykład gotujesz rosół.
No ale bardzo często na przykład...
Później nie zjesz rosołu, to zrobisz z tego rosołu pomidorówkę.
No,
I z pomidorówki na przykład coś robisz dalej, tak? A jak już ci się skończy pomidorówka, to gotujesz sobie barszcz. No już mamy urozmaicone jedzenie. A ty tylko to sushi i sushi.
bardzo. Znaczy mi bardzo smakuje. Ja chciałam, żebyś ty dzisiaj zrobił, bo ja się coś dzisiaj w ogóle jakoś tak dziwnie czuję. A jeszcze długa droga dzisiaj przed nami. 4 godziny.
No i kolejną sprawą, że ryż jest bardzo taki, że trzyma w żołądku. Przynajmniej mnie. Nie wiem, czy tutaj królewscy też się z tym zgodzą, że jak na przykład najem się sushi, to trzyma mnie to 3-4 godziny. A coś zjem innego, to mnie po prostu już za 2 godziny już mi się chce jeść kolejną potrawę.
Mhm.
Prawda? Zgadza się z tym?
Jak nam zostanie, to sobie weźmiemy jeszcze.
Nieraz sobie na drogę gotujemy ryż i do tego dajemy jakiegoś tuńczyka i mamy swój własny posiłek, który nigdy się nie znudzi.
No ja lubię.
Albo się znudzi.
Ja w ogóle lubię ryż. Mhm.
Izabel, jeszcze jedno pytanie na koniec. Czy Arkadiusz kiedykolwiek ci się znudzi?
Nie. <laughs>
Ale tak serio, odpowiedz teraz szczerze, bo takie pytanie bardzo szczere. Czy Arkadiusz kiedykolwiek ci się znudzi?
Ty nie jesteś nudny, no to chyba mi się nie znudzisz.
O, dziękuję.